Oj, działo się w ostatnim czasie. I to sporo. Zapraszam na przedstawienie kilku ostatnich ważnych newsów po gigantycznej przerwie. Cóż, gameplay news, lecimy. jeden. Imperator Rome tymczasowo zawieszony. Paradox podjął decyzję o tymczasowym porzuceniu prac nad Imperator Rome. Jest to gra od wspomnianego studia, która dzieje się w czasach starożytnych. Oczywiście, jak większość gier z tego studia, jest z gatunku Grand Strategy. Decyzja ta jest wynikiem reorganizacji studia. Paradox Development Studio został podzielony na trzy grupy. Każda opiekuje się inną grą. P D S Green odpowiada za Stellaris, P D S Red za Crusader Kings trzy, a P D S Gold za Hearts of Iron cztery. Firma uznała, że obecnie to te gry są priorytetem, z czym ciężko się nie zgodzić. Więc oddelegowano do nich ludzi, którzy pracowali nad Imperatorem. Fani raczej nie będą rozczarowani tą decyzją Paradoksu, bo po prostu ludzie nie grali w tą grę. Patch dwa zero miał tą grę naprawić, ale i tak nie był w stanie jej wskrzesić. Według danych z SteamDB z dnia trzydziestego kwietnia, w momencie szczytu Im-, Imperator Rome, na Steamie grały tylko tysiąc dwieście czterdzieści cztery osoby jednocześnie. Dla porównania, dla Crusader Kings trzy graczy było trzynaście tysięcy. Hearts of Iron cztery radziło sobie najlepiej ze wszystkich gier z wynikiem trzydziestu sześciu tysięcy graczy. Europa Universalis cztery także radziła sobie dobrze z wynikiem dwudziestu dwóch tysięcy graczy. Stellaris uplasował się na drugiej pozycji z wymienionych gier z wynikiem dwudziestu ośmiu tysięcy graczy. Nawet już archiwalna gra Victoria dwa uzyskała lepszy wynik niż wspomniany Imperator, gdyż rekord aktywności produkcji trzydziestego kwietnia wyniósł tysiąc siedemset trzy graczy. A propos Victorii dwa. Z nią może być powiązany następny news. dwa. PDXCon. PDXCon jest eventem ściśle powiązanym z grami Paradoksu. Nie będę tu się rozwodził nad tematem, ale wspomnę, że wydarzenie potrwa trzy dni, od dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego maja. Będzie ono prowadzone zarówno na Twitchu, jak i na Discordzie. Link do strony eventu znajdziecie w przypiętym komentarzu. Jednak najważniejszą informacją jest ta o nowej grze, która powinna zostać zapowiedziana przy okazji tego eventu. W tym momencie mamy dwie możliwości odnośnie nowej gry.
Całkowicie nowa produkcja, z niczym nie związana, o czym świadczą przecieki i oferty pracy od Paradoksu, a druga propozycja to Victoria dwa. Jak widzimy, Paradox odświeża swoje gry, przenosi je na lepszą grafikę, na wyższy poziom, co widzimy na przykład po Hearts of Iron cztery czy Crusader Kings trzy. Biorąc pod uwagę fakt, że Europa Universalis cztery wydaje się być jeszcze rozwijana, Victoria trzy jest bardzo prawdopodobną opcją. A wy co myślicie? Która gra będzie nową od Paradoksu? Komentarze pozostawiam do waszej dyspozycji. trzy. Discord na PlayStation pięć. Nie przesłyszeliście się. Discord trafi na PlayStation najnowszej generacji. Jakiś czas temu świat obiegła wiadomość, że Discord nie zostanie sprzedany. Ku niezmiernemu zachwytowi społeczności. Teraz znamy powód. trzeciego maja Sony ogłosiło nawiązanie współpracy z Discordem. Komunikator ten niedługo zawita na PlayStation Network, ale też Sony ogłosiło wykupienie części udziałów w Discordzie. Według przecieków komunikator ma zostać całkowicie zintegrowany z PlayStation pięć. Ale nie bójmy się, my pecetowi odbiorcy nie powinniśmy tego odczuć w negatywny sposób. cztery. Wielki sukces Nintendo. Ponad dwadzieścia osiem milionów konsoli Nintendo Switch oraz Nintendo Switch Lite zostało sprzedanych w zeszłym roku fiskalnym, którego koniec przypadł na marzec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tak wynika z danych opublikowanych przez Nintendo. Ciekawe, aż dwadzieścia jeden milionów gier kupionych na tą konsolę to Animal Crossing New Horizons. Z raportu możemy się także dowiedzieć, że jeszcze w tym miesiącu do sklepów trafi nowa wersja kolorystyczna Nintendo Switch Lite koloru niebieskiego. pięć. Reżyser Wiedźmina trzy opuszcza C D Projekt. Konrad Tomaszkiewicz. Reżyser gry Wiedźmin trzy Dziki Gon opuścił C D Projekt. Przyczyną jego decyzji miało być dochodzenie w sprawie stosowania przez niego mobbingu. Gdyby ktoś nie wiedział, jest to prześladowanie, zastraszanie bądź nękanie swoich pracowników bądź podwładnych. Reżyser trzeciego Wiedźmina podjął tą decyzję czwartego maja. Mimo że został oczyszczony z zarzutów po dochodzeniu, które w firmie zostało przeprowadzone, stwierdził, że jego dalsza praca w firmie może sprawiać dyskomfort u personelu, co zaowocowało jego decyzją. Jest to spory problem dla podobno powstającego Wiedźmina cztery, gdyż pan Tomaszkiewicz brał udział w pracach nad wszystkimi Wiedźminami od Redów oraz Cyberpunkiem. Zobaczymy, czy ta decyzja będzie miała wpływ na C D Projekt.
sześć. S C P Secret Laboratory. Informacje o Mega Patchu trzy. pierwszego maja Northwood od-, opublikował devlog odnośnie nowej aktualizacji do S C P Secret Laboratory odnośnie nazywanej Mega Patchem trzy. Najważniejsze informacje, które możemy tam przeczytać, to jakie nowe bronie zostaną dodane, a jakie zostaną usunięte, szczegóły odnośnie podklas Rebelii Chaosu, nowe dodatki do broni, więcej informacji o dodanych pancerzach oraz nowa amunicja. Dowiedzieliśmy się także, że ta aktualizacja się tylko i wyłącznie na reworku broni. S C P sto siedemdziesiąt trzy mrugacz zostanie zmieniony w kolejnej aktualizacji, a o reworku powierzchni nie wiemy nic oprócz tego, co zdradził nam Hubert Moszka. Dla przypomnienia, powierzchnia ma być taka sama rozmiarowo albo większa. Link do devloga w polskiej wersji językowej znajdziecie w przypiętym komentarzu. siedem. Mandalorianin z własną. Na koniec bardzo krótka ploteczka. Microsoft ponoć pracuje nad własną grą z uniwersum Gwiezdnych Wojen. Według przecieków produkcja może dotyczyć Mandalorianina. Miejmy nadzieję, że Microsoft nie powierzy pracy nad tą grą Mojangowi, ponieważ z aktualizacją Caves and Cliffs zobaczymy się najwcześniej za pięć lat. No zatem to byłoby tyle na dziś. Dzięki wam wszystkim, którzy ogląd-, obejrzeli ten materiał. No i cóż, jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. No i cóż, to tyle. Do zobaczenia w najbliższej przyszłości.